Natasza Urbańska, posłuchaj. I Janusz Józefowicz są małżeństwem od piętnastu lat. Para doczekała się córki Kaliny, która jest już nastolatką. Od samego początku nie było im łatwo. Wszystko przez złośliwe komentarze na temat różnicy wieku między małżonkami. Natasza jest młodsza o osiemnaście lat od Janusza. Media regularnie rozpisują się na temat różnego rodzaju kryzysów w małżeństwie Urbańskiej i Józefowicza. Małżonkowie zdają się nie przejmować medialnymi doniesieniami i prą do przodu. Natasza Urbańska rozwija swoją karierę. Niedawno pojawiła się jej nowa epka Feeria, czym zaskoczyła swoich fanów. W ubiegłym roku artystka wygrała pierwszą edycję polskiego wydania programu Mask Singer. Wielkie poruszenie wywołała także metamorfoza Urbańskiej. Celebrytka przefarbowała włosy na ognisty, rudy kolor. Nie jest to jedyna niespodzianka, na jaką może liczyć Janusz Józefowicz. Natasza w rozmowie z Plejadą opowiedziała o upodobaniach swojego męża. Zaskakuje mojego męża co jakiś czas. Nowym kolorem włosów i nowymi wcieleniami. Myślę, że on to lubi, mimo że się przed tym broni. Mówi, poczekaj, daj mi chwilę, muszę się oswoić. Wiem, że potrzebuję tego czasu, ale widzę, że oczka mu się do mnie świecą i chyba to na tym polega, wyznała artystka. Celebrytka dodała także, że w tych niespodziankach jej zdaniem tkwi sekret jej udanego małżeństwa. Lubi, jak go zaskakuje i może dzięki temu ten nasz związek tak się mocno trzyma, podsumowała. Zobacz też, tak wygląda córka Nataszy Urbańskiej. Jest istną kopią piosenkarki. Natasza Urbańska pokazała stare zdjęcia. Wypływa z nich jasny wniosek: związkowi Komarnickiej i Konopki kibicowała cała Polska. Aż pojawił się ten trzeci.